Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Mamy dzisiaj piątek, dwudziesty ósmy dzień listopada. Jest dzisiaj dzień pocałunków i dzień podłości. Jak to się łączy razem, to nie wiem. Nie bądźmy dzisiaj tacy, że, że nam się łączą pocałunki i podłość. W sensie podłość w ogóle out, a pocałunki pełne miłości. Robimy odcinek czołówka. Jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni. Mamy dzisiaj piątek i w piątki jak zawsze robimy sobie oczywiście inspiracje biblijne. Co dzisiaj mamy? Mamy dzisiaj, kochani, taką opowieść Pana Jezusa, który on mówi o końcu świata, mówi o różnych znakach i tak dalej i mówi, że dziwi go to trochę, że my w takich rzeczach, wiecie, ludzko-przyrodniczo, jakichś takich, wiecie, światowych, potrafimy pewne rzeczy rozpoznawać. Nie? On tam mówi między innymi o figowcu, że mówi, że jak widzicie, że puszcza pąki, no to znaczy, że lato idzie. I każdy wie, że jak są pąki, to nie to, że zaraz spadnie śnieg, tylko skoro puszcza pąki, to pewnie będzie lato. I mówi, są takie rzeczy, które są oczywiste, że po tym następuje to, że jak jest taki znak, to będzie to. I Pan Jezus się dziwi, czemu my nie umiemy innych rzeczy tak rozpoznawać. A mnie szczególnie dziwi, czemu my tak sami siebie nie potrafimy rozpoznawać. Kochani, na pewno, jeżeli się trochę sobie przyglądacie, to wiecie, a jak tego nie robicie, to zacznijcie. Że różne nasze zachowania, różne nasze grzechy powtarzają się w pewnych cyklach, one mają pewne ścieżki. Że nasze słabości zawsze nie są tylko jednorazowymi rzeczami, tylko są pewnymi ścieżkami zła w nas. Ja się już nauczyłem przez te lata wielokrotnie, że różne moje stany i na przykład różne pokusy, które się mogą pojawić w moim życiu, one się zaczynają od takiej albo takiej rzeczy, nie? To jest bardzo, to są bardzo proste mechanizmy, tylko trzeba się ich nauczyć. Kochani, jeżeli się naczytam negatywnych opinii na mnie, to będę musiał potem jakoś sobie to uzupełnić. Dlatego, że zostanie we mnie pewna pustka wartościowa, zostanie we mnie pe- pewna pustka akceptacji, albo raczej braku akceptacji i będę szukał różnych sposobów, jak wypełnić sobie tą pustkę. I wiem, że na przykład kiedy za dużo pozwolę na to, żeby szło we mnie negatywnych rzeczy, to skutkiem tego będzie potem to i tamto, nie? I kochani, takich rzeczy jest wiele. To zawsze to też mówią terapeuci, nie? Że yy, słuchałem tam jakiegoś człowieka i próbuję mu pokazać, zobacz, po raz szesnasty wchodzisz dokładnie w ten sam jakby ciąg wydarzeń, dokładnie w ten sam krąg, a jesteś za każdym razem zdziwiony, jak to mogło mi się zdarzyć, jak to jest możliwe, że ja to znowu robię. Ty po prostu w kółko powtarzasz ten sam schemat, w kółko powtarzasz no, to samo, co się, co się już wydarzyło tyle razy. Więc trzeba by się nauczyć tych naszych znaków, tych naszych kwitnących pąków, bo po pąkach zawsze przychodzi lato. Zobaczcie, to jest też bardzo ważne, bo jeżeli wiemy, co po czym przychodzi, to jeżeli się umie- nauczymy jakby unikać albo wystrzegać tego, co wcześniej, to nie przyjdzie to, co później. Czy jak nauczymy się pewne rzeczy rozpoznawać i sprawimy, żeby one się nie wydarzyły albo je zamkniemy, no to się nie wydarzy potem katastrofa, w tym wypadku lato, nie? Lato to akurat nie jest katastrofa, ale u nas się nie wydarzy katastrofa, bo nie będzie tego wcześniejszego etapu, który by to zapowiadał.
O nie, ja wiem, że w przyrodzie oczywiście nawet jak pąków nie będzie, to pewnie lato będzie. Ale zasadniczo, żeby było lato, to muszą być pąki. Uczmy się siebie, swoich schematów, swoich ścieżek, tego jak działamy. Na tym polega między innymi dojrzałość. Chyba tyle na dzisiaj. Niech wystarczy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za to spotkanie. Nasze przedostatnie spotkanie w tym roku, w sensie w tym roku takim liturgicznym, bo od poniedziałku, w sensie od niedzieli będzie już adwent, ale my się jeszcze jutro widzimy w ostatnim odcinku wstawakowym, takim regularnym, zanim adwent zaczniemy i zmienimy sposób naszego spotykania się. Więc Was najserdeczniej oczywiście na jutro zapraszam, a jakże bądźcie, ja będę. Będę tutaj w tym okienku tak jak zawsze, bo na tym polega cierpliwość miłości. No to do jutra. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię, pięknego dnia Wam życzę i miejcie się proszę najlepiej na świecie. Wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa, pa!